Na Konopny Web trwa właśnie Black Weed. Zniżki nawet do 52%. Nie przegap takiej okazji. Siemanko, witajcie w kolejnym odcinku na kanale Konopny Web. Dzisiejszy odcinek to moja praca, moja analiza różnych aukcji na Allegro, tego jak różni sprzedawcy opisują susz i czego należy się wystrzegać, jeżeli chce się kupić dobry, konopny produkt na Allegro. Jeżeli jesteście ciekawi, no to zaczynajmy.
Odlecieć i mieć wszystko gdzieś.
Za mało opisu sprzedawanego produktu. Jeśli widzisz same zdjęcia i cząstkowy opis danego suszu, to niech zapali się Tobie czerwona lampka. Wiadomo, nie każdy czyta cały opis produktu przed zakupem. Chcemy mieć w tej chwili dany produkt, ale brak opisu sygnalizuje nam, że coś jest nie tak, jak powinno być. Kolejny podpunkt. Wysokie stężenie CBD, zerowe THC i brak innych kanabinoidów. Wiele osób, które dopiero poszukują swojego pierwszego suszu, nawet nie ma pojęcia, co to są kanabinoidy. Znają tylko THC i CBD, reszta to czarna magia. A warto wiedzieć, że brak informacji na temat innych kanabinoidów może być pierwszym czynnikiem sugerującym nam, że dany susz może być zwykłą pukanką. Co to pukanka? O tym mówiłem w poprzednim odcinku z tej serii. Brak informacji, gdzie jest certyfikat badań. Obecnie coraz więcej aukcji ma cząstkowe informacje na temat badań albo badania ma z zagranicznych laboratoriów, których nie da się tak do końca zweryfikować. Jednak często też brak jest jakichkolwiek informacji na temat tego, czy certyfikat jest, a jeśli jest, to gdzie go znajdziemy. Dzięki badaniom możemy się wiele dowiedzieć. To jak spis składników danego produktu. Zapamiętajcie to. Brak wystawianych paragonów lub faktur. No tutaj dopiero wychodzi to po czasie tak naprawdę, gdy dany użytkownik Allegro nie wysłał Wam paragonu ani online, ani wiadomości na Allegro, ani nie dodał wydrukowanego paragonu do paczki. Brak paragonu to znak, że ktoś próbuje oszukać państwo i ma coś do ukrycia. Może nie chce, by pozostał ślad po tym, że już ktoś u nich coś kupował? Ja już kilka razy spotkałem się z takim podejściem sprzedających. Niestety i nigdy już więcej do nich nie wróciłem. Brązowo-szary kolor suszu. O tym mówiłem w jednym z ostatnich odcinków, gdzie pokazywałem Wam, czym różnią się od siebie lub raczej czym się nie różnią susze sprowadzane z zagranicy. Brązowy kolor, przesuszony susz i zapach mydła. Tak poznacie tandetny towar. Nazwa marihuana w tytule aukcji. No to na szczęście zostało już ukrócone przez Allegro, ale na początku, gdy te susze się pojawiały, było to nagminne stosowanie tego przy opisach aukcji dotyczących właśnie suszu CBD. Uważajcie i nie dajcie się oszukać. Medyczna marihuana to nie susz CBD ani CBG. Sfabrykowane opinie. Często sugerujecie się opiniami na Allegro, jednak często są to opinie kupione. Ktoś kupuje coś za 1 zł, a potem wystawia opinię. Opinię tak naprawdę właściciela konta. Jest też Możliwość, że dana opinia jest prawdziwa, ale informująca, że kogoś dany susz skopał, sklepał, poklepał. Wtedy wiecie, że macie do czynienia z czymś chemicznym, a nie z dobrym, polecanym produktem CBD. Nie przeglądanie innych opinii, jak tylko te dobre. Często szukając opinii zatrzymujemy się na tych dobrych i nie czytamy tych złych. Bywa tak, że to właśnie te niskie oceny dadzą nam więcej informacji niż suche susz był ok, jest ok. Warto pamiętać jeszcze o kilku innych kwestiach, takich jak podpierdzielone nazwy suszu z odmian konopi indyjskiej, zawyżone wartości suszu i inne fakty, o których wspominałem Wam w poprzednich filmach. Radzę więc je zobaczyć. Dajcie znać, z jakimi Wy podejrzanymi kwestiami spotkaliście się na Allegro w aukcjach produktów konopnych. To wszystko w dzisiejszym odcinku, więc zachęcam Cię do tego, jeżeli tego jeszcze nie robisz, a wiem, że wielu z Was tego nie robi, a ogląda filmy, do kliknięcia tego dzwoneczka i zasubskrybowania kanału po to, żebyście widzieli kolejne filmy i żeby YouTube nie ukrywał ich przed Wami. A być może zrobię w przyszłości jakiś happening na ileś tam tysięcy subskrybentów i zrobię coś odjechanego.